Kochane dzieci, serdecznie zapraszam Was do wysłuchania bajki Klekusi i Klekusia przygody przy siatce. Serdecznie polecam. Rozdział trzeci. O gwiazdach, których nie ma. O! Tamta gwiazda jest moja, powiedziała Klekusia. Która? Spytała Amcia. No tamta, tamta. Klekusia wskazała skrzydłem na ciemny nieboskłon. Młode siatkarki przyjechały na turniej do sąsiadującego z Klekolandią Czaplogrodu. Ta kraina, którą rozsławili poeci i bajarze, słynie też z tego, że doskonale widać z niej planety i gwiazdozbiory. Szczególnie z widokowej łąki, na którą wybrały się zawodniczki. Dziewczyny zasiadły na trawie i zapatrzywszy się w niebo, zaczęły rezerwować gwiazdy. Nagle rozmarzyły się, puściły wodze wyobraźni i zaczęły snuć opowieści o życiu na planetach daleko, daleko stąd. Na mojej planecie banany rosną na jednym drzewie, razem z pomarańczami, jabłkami, orzechami laskowymi, czekoladą i lodami, mówiła Natka. A na mojej nie trzeba chodzić do szkoły. Ta szkoła przychodzi do ciebie do domu, powiedziała Malina. A na mojej planecie tylko się bawimy. Gramy w siatkówkę, strzelamy z łuku i jedziemy na rowerze, oznajmiła Amcia. Za to u mnie dzień zaczyna się od spania. Potem trochę jest widno, po czym znów zapada noc i trzeba iść spać, rzekła Julka, największy śpiok w drużynie. Na ziemi cały czas trenuje się w siatkówkę. Rozwijała się i przy okazji dobrze bawi. Ale gdy zapada noc, to idzie się spać, żeby być wypoczętym na drugi dzień. Powiedział trener Klekle, który ni stąd, ni zowąd pojawił się przy rozmarzonych dziewczynkach. Mam dla was, moje drogie, ciekawe wieści z losowania, dodał. Trener poinformował podopieczne o wynikach losowania dla dwóch drużyn grających w trójkach i jednej grającej w czwórkach oraz rozkładzie meczów następnego dnia. Klekusia, która grała już w czwórkach, dowiedziała się, że zagra między innymi z Czaplami. Wiedziała, że będzie grać przeciwko swojej odwiecznej rywalce Czaplusi. Nie lubiła z nią rywalizować, może dlatego, że przeciwniczka była od niej trochę lepsza. Wie, że patrzymy na gwiazdy, z których wiele już istnieje. Spalił się, a to co widać to światło, które dopiero teraz dociera do ziemi. To starszy pan Czapla wyjaśniał zapatrzonej w niebo wnuczce. Dziewczyny, zbieramy się, idziemy spać, pobudka o świcie, potem śniadanie i dużo, dużo grania, powiedział trener. Drużyna udała się więc na nocleg, Klekusia nie mogła zasnąć, myślała o zbliżających się meczach. Ostatnio nie mogły wygrać z Czaplami. Klekusia wiedziała, że Czaplusia prezentuje się lepiej niż ona. Pikanterii tej rywalizacji dodał fakt, że na turnieje najlepsze zawodniczki miały dostać powołanie do regionalnej drużyny siatkarskiej, która wystąpi na Młodzieżowej Olimpiadzie Ptasich Sportów Wiosennych. To najważniejsze wydarzenie roku.
Noc minęła i uśmiechnięte słońce wschodząc oznajmiło początek nowych siatkarskich wyzwań. Na ośmiu boiskach, na których rywalizowało kilkadziesiąt drużyn, atmosfera gęstniała z meczu na mecz. Dziewczynki dawały z siebie wszystko. Gorąco dopingowali je rodzice i członkowie rodzin, wykorzystując bębny, trąbki, kołatki i zdzierając gardła. Trenerzy biegający przy liniach bocznych motywowali zawodniczki. Rywalizowały drużyny, ale nie zabrakło indywidualnych potyczek, takich jak pojedynek Klekusi z Czaplusią. Bo chociaż dla Klekusi zwycięstwo drużyny, której była częścią, było najważniejsze, to z całych sił chciała udowodnić trenerom i kibicom, a przede wszystkim sobie, że jest lepsza od Czaplusi. Nie było to proste, ponieważ nie weszła dobrze w mecz. Dwa pierwsze ataki Klekusi zostały zablokowane przez Czaplusię, a piłka po jej serwisie uderzyła w antenkę i wyszła w pole. Niedobrze, niedobrze, mówiła sama do siebie młoda siatkarka i motywowała się. Przełam się! Przełam się! Jak myślicie, czy Klekusia się przełamała? Czy podczas meczu przeszła metamorfozę i okazała się lepsza w tej siatkarskiej potyczce? Nic z tego. Z minuty na minutę grała coraz słabiej. Za to Czaplusia walczyła jak w transie i co rusz przekraczała sportowe granice. Mecz zakończył się wyraźnym zwycięstwem drużyny, w której prym wiodła Czaplusia. Rzecz jasna, to Czaplusia dostała powołanie do drużyny, która wystąpi na olimpiadzie. Klekusia tego powołania nie otrzymała. Było już kilka ziewnąć, było już kilka ziewnięć smoka Leona po olimpiadzie, a dzielna Klekusia ćwiczyła jeszcze ciężej i jeszcze bardziej zawzięcie. Nie mogła zapomnieć o indywidualnej porażce z Czaplusią. Mimo że upłynęło tyle czasu, przegrana nie dawała jej spokoju. Tymczasem zbliżał się kolejny turniej. Znów miał się odbyć w Czaplogrodzie, miejscu, które kojarzyło się Klekusi wyłącznie z porażką. I znów ta Czaplusia naprzeciw mnie, pomyślała młoda boćka, pakując do torby sprzęt na turniej. Znowu mnie zablokuje, ostro zaatakuje i pokaże mi, że jest ode mnie lepsza. Nie mogła się pozbyć ponurych myśli. Kiedy drużyna trenera Klekle przybyła do Czaplogrodu, wieczorem znów udała się na łąkę widokową, by podziwiać rozgwieżdżone niebo. Dziewczyny były już trochę starsze i ich gwiazdy miały całkiem inny potencjał i inne walory. Klekusia rozmyślała o poprzednim turnieju, w którym okazała się słabsza w rywalizacji z Czaplusią. Zastanawiała się, dlaczego nie może o tym zapomnieć i za wszelką cenę chce pokonać przeciwniczkę. Jej smutną minę zauważył trener Klekle. Pamiętasz, Klekusiu, co przed laty pan Czapla powiedział swojej wnuczce? Spytał trener zawodniczkę. Tak, trenerze, że niektóre gwiazdy już nie istnieją, odparła Klekusia.
No właśnie. Może tak ma się sprawa z twoją porażką z ostatniego turnieju w Czaplogrodzie. Już dawno po turnieju, a ty zachowujesz się, jakby on trwał. Nie ma już tego turnieju, tak jak nie ma już tej gwiazdy. Ta porażka jest tylko w twojej głowie. Klekusia w milczeniu słuchała, co mówił trener. Patrzyła na przepiękne, gwiaździste niebo i nie mogła się nadziwić, że niektóre gwiazdy już nie istnieją. Wypaliły się. Nie ma ich. Widać jeszcze tylko ich światło. To było dla niej bardzo odkrywcze.